To są nasze pierwsze wrażenia z OnePlus piętnaście, następcy OnePlusa trzynaście i smartfona, który wygląda jak bliźniak OPPO Find X dziewięć. OnePlus pominął czternastkę, bo Chińczycy nie lubią tej liczby, ale nowości jest sporo. Mamy nowy procesor Snapdragon osiem Elite piątej generacji, ogromną baterię siedem tysięcy trzysta miliamperogodzin i ekran z odświeżaniem do stu sześćdziesięciu pięciu herców. Ramki są równe, bardzo cienkie, a wersja Sand Storm wygląda naprawdę dobrze. Telefon ma pełen zestaw norm I P, aż do najwyższej I P sześćdziesiąt dziewięć K. Jest też przycisk Plus Key do obsługi Mind Space, czyli notatnika A I. W testach wydajności OnePlus piętnaście osiągnął u nas prawie cztery miliony punktów w AnTuTu i działa tak płynnie, że momentami sprawia wrażenie szybszego niż najnowsze iPhone'y. W naszym teście pięć G w sieci T-Mobile osiągnął ponad jeden i pół gigabita na sekundę. Zestaw aparatów to trzy sensory pięćdziesiąt megapikseli, w tym peryskop o powiększeniu trzy i pół raza. Jest nowy DetailMax Engine, który łączy zdjęcia dwanaście i pięćdziesiąt megapikseli w bardzo szczegółowe dwudziestosześciomegapikselowe fotografie. Jakość zdjęć dziennych i nocnych stoi na bardzo wysokim poziomie. Ładowanie? sto dwadzieścia watów przewodowo, pięćdziesiąt watów bezprzewodowo i tryb bypass do grania bez nagrzewania baterii. OnePlus piętnaście nie jest rewolucją, ale jest jednym z najbardziej dopracowanych flagowców roku. Szybki, mocny, wytrzymały i z bardzo dobrymi aparatami. A na start dorzucany jest w promocji smartwatch OnePlus Watch trzy.